Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj, drodzy Państwo, będzie działo naprawdę. Coś niezwykłego, ja myślę. Coś tak niezwykłego, że aż coś tak powszechnego, no bo to już jest taka powszechność po prostu. Patusiarstwo jest czymś takim naturalnym w tym naszym nieszczęśliwym świecie. Słuchajcie, nie wiem jak wy, oczywiście mam tutaj na myśli starszych ludzi, jak wy byliście wychowywani, ale w mojej rodzinie no to ta kultura musiała być reprezentowana w sposób taki naprawdę szczególny. I ojciec mój, gdyby zauważył, że tam zachowuje się w sposób, powiedzmy, tak bezczelny, już to powiem oficjalnie, bo tam wiadomo, że są jakieś konflikty między ojcem i synem, między ojcem a matką, matką i córką, córką i ojcem i tak dalej, i tak dalej. Tych konfliktów może być bardzo dużo, ale jednak kultura musiała być zachowana, cokolwiek by to nie powiedzieć, ale gdyby mój ojciec zobaczył, że zachowuje się tak jak syn Martyniuka, ten Daniel Martyniuk, to ja nie wiem, co on by zrobił, słuchajcie. To on, ja nie wiem, co on by zrobił, chyba by zdecydował się jednak mnie wyrzec, bardzo możliwe, albo by podjął jeszcze inne środki zapobiegawcze, żeby mnie do pionu postawić. Bo przecież ten Daniel Martyniuk to jest po prostu gówniarz. No to jest po prostu taki gówniarz, patocelebryta, który doprowadził ostatecznie do tego, nachlany w samolocie, że samolot lecący z Malagi do Warszawy musiał się zatrzymać w Nicei. Tak, w Nicei, bo on zrobił awanturę pod wpływem alkoholu, tam, prawda, że mu za mało dali, bo mieli mu dać, nie wiem, beczkę tego alkoholu, a w ogóle mogli mu wannę tam postawić i wrzucić go do tej wanny, ale była awantura na pokładzie samolotu. Ja bym go wyrzucił, słuchajcie, z tego samolotu. Ja bym już się naprawdę nie zastanawiał, co z tymi ludźmi robić, bo z nimi nie ma co robić. No to są naprawdę ludzie, którzy są zwyrodniali, chyba już pozostaną do samego końca swojego życia. Tak, tak, ja oczywiście wiem, jest jakieś tam stanowisko, że poprawa będzie, że będzie żal za grzechy, że będzie czynny żal. U Tuska to widzimy, to widzieliśmy już wielokrotnie. Tak, no on robi wszystko, co jest najlepsze dla naszego kraju. Zawsze przychodzi, on zawsze przychodzi, żeby zrobić coś dobrego, a potem wiemy, jak to wygląda, bo dzisiaj mamy, drodzy Państwo, trzecie rządy Donalda Tuska. Mówi się, że do trzech razy sztuka. To co po tych trzech razach? No co, no facet ma 60 tam już, prawda, pod 70 podchodzi. Niczego nie zrobił dla Polski. Patus obrzydliwy, socjopata, patologiczny kłamca, prawda, typ obrzydliwy, naprawdę obrzydliwy typ. Ja nie mówię, że tak obrzydliwy w tym formalnym znaczeniu, jak ten Daniel Martyniuk tam, prawda, ale poniekąd, drodzy Państwo, także on sobie pójdzie swoją drogą, już za chwilę będzie sobie z tymi swoimi wnusiami, córusiami, synusiami, dziwolągami z niemieckiej Brukseli, będzie sobie żył we wspaniałym życiu, a należałoby go także po pysku trzaskać wcześniej. Ale się tego nie robi, bo to jest kultura, prawda? Kultura cywilizacji Zachodu i tak dalej. I taki Daniel Martyniuk, który się awanturował, no Janda też się awanturowała, bo tam, prawda, nachlała się, no i Chciała ludziom opowiadać o tym, jaką to wysoką kulturę reprezentuje, ale Martyniuk, który przyleciał do Warszawy prawdopodobnie na chrzest swojego syna z żoną, którą pogardza, bo on to oficjalnie powiedział tam, przebywając teraz w Hiszpanii, że ta rodzina go zdradza, że to są ludzie tam, którzy mu źle życzą. Powiedział, że on w Boga nie wierzy, w ojczyznę nie wierzy w ogóle. To jest ojczyzna jego, to Polska to jest rzecz taka, która generalnie traktuje tę ojczyznę tak samo jak Martyniuk, no bo Martyniuk to jest, słuchajcie, jakby to państwu powiedzieć teraz prosto, to jest coś, co zasługiwałoby na to, żeby to trzymać w piwnicy albo w stodole. Z tą całą kulturką jego, z tymi jego występami, z tymi jego pioseneczkami śpiewanymi tam bardzo często przez tych stadionowych przygłupów. Reprezentacja Polski gdzieś tam nawet śpiewała, pamiętam te przeboje przez twe oczy zielone, tak, dobrze, że nie czerwono-czarne, to jeszcze by było naprawdę, ale to jest wybitny artysta, to jest człowiek, który tak pogardził kulturą, który nigdy nie zdobyłby uznania, gdyby ta kultura była rzeczywiście wysoka, bo zrozpaczone społeczeństwo, sponiewierane społeczeństwo dostało papkę nieznaczącej treści kulturowej w postaci twórczości Zenka Martyniuka, który się pojawił tutaj w naszych mediach. On grał zresztą tę swoją muzykę taką głupkowatą od wielu, wielu lat, bo chyba od końca lat 80. No a z racji tego, że doszło do upadku nastrojów społecznych, przyszedł Zenek Martyniuk, który miał ludziom do zaproponowania taką formę sztuki, ludzie to kupili, kupują dalej, bo to wielki artysta jest, wiadomo. Pogardził Polakami, nie miał Polsce nic do zaoferowania, mimo że zrobili nawet o nim film za nasze pieniądze, mimo że nawet jego mamusie z tego Podlasia, tam do telewizji, po prostu w takich kapciochach naprawdę z filcu pokazali, jak to... Ja też mam kapciochy z filcu, no naprawdę, no mówię państwu, nawet sobie ostatnio kupiłem piękne bamboszki filcowe, kapitalne na zimę, no ale góralskie. No ale mojej mamy to w telewizji muszę sobie założyć tego kapciocha bambosza. Mojej mamy do telewizji to nie zaproszę, bo szkoda, bo moja matka to by powiedziała, co by o tym sądzi i podejrzewam, że powiedziałaby to samo, co ja powiedziałem. No ale to jest to wychowanie. To jest to wychowanie tego Daniela Martyniuka. On w Boga nie wierzy, słuchajcie. On, prawda, w ojczyznę nie wierzy, on w nic nie wierzy, on tam walczy z całym światem, robi awantury w samolocie. Ja mówię, drodzy państwo, ja bym się nie zastanawiał, wziąłbym naprawdę tutaj, wyrzucił go tam w ten sektor tego samolotu, bo jak wiecie, że jak się drzwi otworzą, to wyssa w ogóle wszystkie <laughs> osoby z tego samolotu. Trzeba by go tam wyrzucić do jakiegoś luku bagażowego po prostu. Tak, otworzyć te drzwi, tam niech to leci, tam w ogóle niech to sobie zabierze wszechświat, coś takiego, bo to jest bydło, które my tolerujemy. To nas uczy się tolerancji dla tego bydła. Słuchajcie, i samolot się zatrzymał tam w Nicei, bo ten napruty, nawchlany naprawdę Daniel Martyniuk musiał zrobić aferę, że dali mu za mało wody. No a wiadomo, że na Podlasiu to i bimber, i woda, i tam jest disco, i ponad wszystko, i są Zenki Martyniuki, prawda? I to zostawił tatuś. To zostawił tatuś synusiowi, tatuś wielka gwiazda, no tatuś wielka gwiazda, no to wiem, że to porządny jest człowiek.
Wspaniały, żeby serwować ludziom, już to nazwę w ten sposób, takie gówienko w sreberku nieznaczącej treści. No a synuś rozkapryszony, prawda, tam wszystko miał, bo tatuś zarobił tych pieniędzy bardzo dużo, to synuś myślał, że też, no, może sobie pozwolić na dużo więcej. A tatuś, generalnie rzecz biorąc, on mówi, że nie wie, co się dzieje z tym niepokornym Danielem Martyniukiem. No jakby Martyniuk zdawał sobie sprawę z tego, jaką szkodę wyrządził Polsce. To jest najgorszy sort artystów, słuchajcie. To jest coś jeszcze gorszego może poniekąd od tego całego z tymi czerwonymi włosami, tam jak on się nazywa, Wiśniewski. To już są artyści, słuchajcie, ten Martyniuk jeszcze próbuje zachować jakąś klasę, jakieś pozory tego, ale to nie jest sztuka, słuchajcie, to nie jest kultura. Kultura, która ma rozrywać mnie na części pierwsze, to jest po pierwsze. Tak to należy powiedzieć, czyli moje doświadczenia intelektualne, moje doświadczenia intuicyjne, emocjonalne, cały zakres, cały wachlarz doświadczeń psychicznych ma być rozerwany przez to, że wtargnie na scenę kultury ktoś, kto rzuci światło na nasze zaciemnienie. Ja nie oczekuję od kultury jakiejś marnej pożywki, jakiegoś podziwu dla jakiegoś dziwoląga, który tam gra na pianinie, prawda, i tak dalej, chociaż byłem w stanie podziwiać swego czasu Jimiego Hendrixa. Tak, Jimiego Hendrixa byłem w stanie podziwiać, bo tak jak on grał na gitarze, to nikt na gitarze nie grał. W ogóle na świecie. I gdyby nie to, że zmarł w takim młodym wieku oczywiście Jimi Hendrix, to zobaczylibyśmy jego kompozycję jeszcze na orkiestrę, bo on się do tego przygotowywał. Ale mało mnie interesuje podziwianie kogokolwiek. Szukam postaci jedynych i niepowtarzalnych. A to, że on wyjdzie na scenę i na Sylwestra mi za 100 tysięcy z mojej kieszeni zaśpiewa dwie piosenki z playbacku, hodując takiego durnia jak ten jego syn, prawda, tam, który w mediach robi karierę i furorę, nie robiąc z tym nic, generalnie rzecz biorąc, i nikt z tym nic nie robi, bo tutaj ja mówię, tu powinna być teraz policja obywatelska, społeczna, no ludzie drodzy, jeśli my nie dbamy o kulturę, no to co my chcemy dostać od tej kultury? No chcesz to tolerować, co powiesz? Bądź mądrzejszy, ustąp mu. Nie! Już dość po prostu tego wszystkiego. No ludzie, nie ma ustępowania. Ustępujesz, to pozwalasz się głupocie rozprzestrzeniać. I teraz taki delikwent zatrzymany na pokładzie tego samolotu, tam, prawda, cały samolot, ileś tam setka tych, dwie setki pasażerów lądują, międzylądowanie w Nicei, prawda, żeby wyprowadzić po prostu durnia z Polski, wyhodowanego na polskiej kulturze z Podlasia, prawda, mogli tam siedzieć w tych stodołach swoich, pić ten bimber, chodzić do remizy, na te koncerty Zenka Martyniuka, mógł sobie sprzedawać te kasety, po prostu zwykłe kasety magnetofonowe, jak to kiedyś było, prawda, na czarnym rynku się szło pod dworzec, prawda, kolejowy. Pamiętam, ojciec mój wracał z pracy w kopalni, pracował, prawda, z nocki wracał i mówi, a kupię synowi parę kaset. Tam stał pan, który oczywiście kopiował te kasety, bo to nielegalne, pirackie. <laughs> Pamiętam, ojciec mi kupował, rano się budziłem, wychodziłem do szkoły, a już na biurku leżały kasety na przykład Perfektu, TSA, Przeróżne jakieś tam, które jeszcze kupił, a nawet się nie znał w ogóle na tym, co tam syn słucha, ale kupował. Ale to była dobra w tamtym czasie wartościowa muzyka. No mieliście takich rodziców pewnie też, no po prostu zwyczajnie, no ojciec chciał, nie rozumiał syna i też mieliśmy problemy, mieliśmy konflikty, ale ludzie drodzy, gdybym ja miał wyhodować takiego bydlaka jak ten Daniel Martyniuk, to bym go chyba wziął po prostu i udusił, no zwyczajnie. No bo jak można tolerować po prostu takie bydło, słuchajcie. Zaplute, zakompleksione, prawda? Ojciec zdobył sławę, on wiadomo, że nie osiągnie takiej sławy, no ale o, tatuś zdobył, no to tatuś jest wielki, tatuś wszystko daje, tutaj na lewo i na prawo. Tatuś pogardził kulturą, to synusi gardzi oczywiście wszystkim naokoło, łącznie z tym, że wyżywa się na tej swojej kobiecie tam. Za chwilę będą się, drodzy państwo, trupy ścielić. Ale ja bym zrobił z tym porządek od razu, no bo nim się musi zająć ktoś, kto będzie pełnił nadzór nad kulturą. No słuchajcie, jeśli mówi się, że Fico jest na przykład człowiekiem chorym psychicznie, prawda? Mówiło się, cała prawica w Polsce, nie mówię, że ta łżeprawica od pisowców tam i tego całego, tych dziwolągów, prawda, pulpeta zdradzieckiego Mentzena. Nie, nie mówię o tych ludziach, ale że my jesteśmy niebezpieczni, my tam mamy jakieś problemy straszliwe, a to całe lewicowe badziewie, tutaj ten cały syf, który się kręci, że to jest takie przyjemne, to jest takie fajne, prawda? Jak tam Janda, która leciała gdzieś do Paryża, też tam, prawda, dwie setki sobie walnęła, jakież to rzeczy opowiadała, jakiej to ona jest wyższego sortu, a wy tutaj takie śmieci, lecicie z nią samolotem w ogóle po stopach śmierdzących powinniście całować panią Jandę, że wam w ogóle zagrała w jakichś filmach. Wielka artystka przecież, prawda? To jest coś podobnego, słuchajcie. Przychodzi syf i zamiast dostać w gębę, zwyczajnie, od razu, mówię od razu, bez rewelacji. Tak, bo to jest człowiek niebezpieczny. To jest człowiek niebezpieczny, który dodatkowo jeszcze teraz, gdy media o tym piszą, media wykorzystują swoją substancję albo instancję do tego, żeby oczywiście coś napiętnować przy tej okazji. Ale co nam po tym? No co napiętnujemy? No facet nie zrobił nic, no zrobił tam jakiś wybryk zwyczajny. Bo takie sprawy, drodzy państwo, takie incydenty powinny być natychmiastowo wychwytywane, zauważone przez ludzi, którzy troszczą się o polską kulturę. Taki człowiek powinien zostać wyeliminowany całkowicie z życia, powinien zostać poddany leczeniu, a jak mu się nie podoba, no to niech sobie siedzi w zamknięciu do końca swojego życia, bo nam ci ludzie nie są potrzebni. Ale jeśli się mówi, że każdy ma prawo do życia, każdego musimy tolerować, wszystko jest piękne, wszystko jest wspaniałe, jak coś tam zrobisz, to pójdziesz do więzienia. Zanim coś zrobisz, oczywiście, to nabrudzisz w życiu innych ludzi do tego stopnia, że my się już z tego po prostu bagna, z tego gówna się nie wyrwiemy. I to jest najistotniejsze, żeby to wiedzieć. Jeśli się nie powstrzymuje patologii, bo te konta wszystkie social media tego Martyniuka powinny zostać zablokowane. Muzyka powinna zostać zakazana. Zwyczajnie, oficjalnie. Jest to patologia. No ludzie, jak sobie nie zdajecie z tego sprawy, no to nie ma sensu nawet o tym dyskutować. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Natomiast ja mówię, jeśli nie sprawujemy pieczy nad tym, co się dzieje, to przy tej okazji ktoś, kto słuchał na przykład Takiego Martyniuka mógł dokonać jakiegoś czynu haniebnego, a ktoś, kto widzi, że w mediach jest promowany taki błazen, któremu za chwilę dadzą jeszcze reklamę, to pamiętajcie, że za chwilę dostanie reklamę tam z jakimś badziewiem, nie wiadomo czym będzie żył, także na koszt oczywiście ludzi, nie mając z nim nic do zaoferowania. Ale jeśli my to generalnie pozwalamy, żeby to się cieszyło jakąś popularnością, no bo tam zawsze warto wejść tam na profil Martyniuka, no jakie on tam głupoty tam wypisuje, prawda, jak to on obraża wszystkich na lewo i na prawo. Nie wierzę w Boga, nie wierzę w ojczyznę. I to wystarczyło, żeby typa skreślić, nawet żeby mu odebrać paszport polski. Ja bym te sprawy załatwiał właśnie w ten sposób. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!